No właśnie, tak świętowaliśmy, że spóźniliśmy się na samolot. No wiadomo, było co świętować.
Julia i Dominik, zwycięzcy drugiej edycji programu Love Island. No i jak wasze wrażenia? Co czuliście, gdy usłyszeliście ten werdykt?
Byliśmy w totalnym szoku, ponieważ naszym zdaniem wszystkie pary zasłużyły na wygraną, więc myślę, że wszyscy jesteśmy wygranymi.
Tak, wszyscy, którzy byli w finale, myślę, że tu zasługiwali na wygraną, także też się zdziwiliśmy się, ale byliśmy mega szczęśliwi. I co? Uczucie tak naprawdę nie do opisania.
Szczęście nie do opisania, dokładnie.
Ale mieliście chociaż taki przebłysk, że to możecie być właśnie wy. Ja powiem wam szczerze, trochę prywaty, wiedziałam, że tak będzie.
No może przez głowę przeszła nam na pewno taka myśl, ponieważ jednak no, widać było to szczere uczucie w poprzednich głosowaniach na Słodziaków, też wygraliśmy, więc gdzieś tam wiedzieliśmy, że na pewno cieszymy się
Tak, ale na pewno nie było tak, że myśleliśmy o wygranej, bo zajęliśmy się sobą, rozwijaniem po prostu naszej relacji i to, że po prostu wygraliśmy ten program, to myślę, że jest taki przyjemny efekt uboczny, no bo tak naprawdę tutaj uczucie było na pierwszym miejscu.
sobą. Dodatek.
Były jakiekolwiek wątpliwości przy wyborze kopert?
Absolutnie nie.
Dominik?
Absolutnie nie. <laughs>
Powiedzcie mi, jak wy w ogóle spędziliście ten pierwszy dzień po finale? Bo z tego co wiem, to byliście jeszcze w Hiszpanii. Zwiedziliście coś? Nie wiem, mieliście okazję?
No właśnie, tak świętowaliśmy, że spóźniliśmy się na samolot. No wiadomo, było co świętować.
Czy produkcja was nie zabiła za to?
Nie, myślę, że to była już nasza sprawa. Nasza sprawa. Zostaliśmy sobie dzień dłużej w Hiszpanii, żebyśmy mogli fajnie spędzić wieczór. No i tam w te trzy pary poszliśmy sobie do restauracji, zjedliśmy kolację, miło spędziliśmy czas.
No, także nawet wyszło na dobre, że po prostu spędziliśmy jeszcze jeden taki dzień na luzie w Hiszpanii, bo jakbyśmy w programie, to tak naprawdę też rozmawialiśmy o tym, że przydałby mi się nam taki luźniejszy dzień po prostu.
Tak.
No i jak się wam żyje razem już bez kamer? Jest trochę inaczej?
Jest inaczej. Cały czas się poznajemy, więc na pewno dobrze robi to dla naszego związku, że właśnie możemy porozmawiać tak prywatnie, bez tych kamer. Jest różnica.
Dominik, jak twoje wrażenia?
No dla mnie, ja cały program czekałem, żeby po prostu porozmawiać z nią tak właśnie bez kamer, na osobności i powiem wam, że no, poznajemy się dalej i liczę po prostu, mam pełno dobrych tutaj myśli a propos naszej relacji.
Teraz jesteśmy już w Warszawie. Wiem, że wy obydwoje jesteście z Warszawy i zastanawiam się, jak spędzacie ten czas. Czy w ogóle mieliście już szansę pobyć trochę osobno, czy jednak cały czas jesteście w tym ciągu bycia razem?
Jesteśmy w ciągu bycia razem, no bo jesteśmy przyklejeni do siebie jak rzepy, no tego się nie da ukryć, więc od razu po wylądowaniu też poszliśmy razem na wspólną imprezę. Znajomi zrobili nam niesamowitą niespodziankę, ponieważ odebrali nas z lotniska, mamy najlepszych przyjaciół na świecie. I pojechaliśmy wspólnie na imprezę, przywitać wszystkich bliskich.
Tak, już się w ogóle nasi znajomi, którzy nas odebrali z lotniska, bo już się wszyscy tam zaznajomili ze sobą, także też fajnie było na to patrzeć, jak taka paczka po prostu się nas zrobiła. No i pojechaliśmy na imprezę do znajomych.
Czyli co, wspólni znajomi dogadują się, to jest bardzo ważne.
Wspólnie znajomi się dogadują, też Dominik dogadał się z moimi przyjaciółmi, co jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Z moimi rodzicami tak samo, więc wspaniale.
Tak, pomimo tego, że tutaj zapomniałem w pewnym momencie imienia pani Moniki, ale myślę, że już mi gdzieś wybaczyła.